Ej, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Terrarii Wojny Królestw. Jest ze mną Tera i Zgredzio.
Siemanko.
Jesteśmy w zamku, nie skończyliśmy go jeszcze, ale to już mamy takie troszkę pułapek, tu jest lawa, jakby co tam.
Zamek nie domek, to jest forteca.
I teraz zrobił zwierzę, nawet nie wiadomo po co.
Nie, nie możesz. Mamy go zabić razem. Pisałem już. Boże, przyzwali niestety Wall of Flesha, będziemy go zabić. Kto tu postawił klatkę jakąś brzydką na środku domu, zwanego zamkiem?
No a jak myślisz?
Pewnie jakiś idiota.
No, pewna osoba zwana Trej.
Drej, drej, drej. Aż się rozłączył, co zły. Tak. No to dobrze, to oni też zaczęli. Dobra, czyli tak, ja tu jeszcze zostawię takie ważniejsze itemki, których nie chcę brać ze sobą. I lecimy.
A ja w tej chwili jestem w dungeonie.
To Zgredzio wychodź, bo oni już będą wbijać do nas.
Jak to?
No piszą, że wbijają.
O, czekaj.
Teraj do nich idzie, ale fochnął się chyba na nas. <laughs> Teraj ma focha. O kurde, nie zbudowałem do końca lawowego bycia. A co zbuduję teraz? Patrzcie, jaka magia.
U, Blue Moon, mam Blue Moona.
I spamujemy w lawę.
Jaki fajny, to jest taki...
Chyba tak się to robiło, żeby było szybciej, no. Teraj do nich zapieprza w ogóle sam.
Aqua Scepter mam.
Aqua Scepter, co to jest? Bo nie pamiętam.
No, to strzela taką wodą na magię.
A, no nawet niezłe. To wraca już Zgredzio, bo musimy ich tego ciabnąć nam. Jakby nam chcieli coś zrobić. Więc wiesz, musimy się bronić ogólnie.
Teraj w ogóle wyszedł naprzód. Jak będziemy widzieć, że go zabili, to...
No przepraszam, że się rozłączyłem, ale mama dzwoniła.
<clears throat> Spoko. Ej, słuchaj, jak idź, nie idź jeszcze, poczekaj na nas, ale możesz czekać na tym takim dziwnym drewnianym, co ja budowałem. To wtedy będziesz wiedział, czy oni już idą, czy nie.
I w ogóle przed...
Okej, ja już idę na nich.
Ej, i w ogóle po tym, przed odcinkiem dużo chodziliśmy po dungeonach i zrobiliśmy dużo tych serc. I dużo HP mam.
I mi jeszcze nie dali oczywiście, czyli ja czekam, aż dostanę moje serduszka.
Cicho.
A ile ich macie jeszcze?
<laughs> Co?
Ile tych serc jeszcze macie?
Dużo, 23.
Co?
No.
I wy macie full HP? Ja pierdzielę.
<laughs>
Przez ten cały czas, co ja budowałem zamek, oni siedzieli w jaskiniach i tyle znaleźli.
Tak. W jaskiniach.
Jestem z was dumny. Ogólnie znaleźliśmy tam niżej...
Idę im zburzyć zamek, cicho. Mam TNT. Mam dynamitu 32.
Dobra, super. Słuchaj, znaleźliśmy tam na dole, jak ja skopywałem trochę. Zacząłem się skopywać z dungeonu w dół. Nagle się okazało, że jesteśmy w jaskini, normalnie kopię jeszcze niżej, a tu znowu dungeon. I tak mamy kilka pięter dungeonu oddzielonych od siebie, nie można po nich chodzić tak normalnie, jako po jednym dungeonie. Duża mapa. Dobra.
Zobacz na mapce, gdzie ja teraz jestem. Trochę nisko, co nie?
Ale ja nie mogę tak na mapę patrzeć za bardzo. Tak patrzę od boku, żeby tylko widzieć, gdzie jest Zgredzio. Nie widzę, gdzie jest Zgredzio, nawet nie pokazuję. Dobra.
Daleko do spawnu, ojej.
Jestem w lawie, w piekle.
Włączam PvP. Teraj włącz PvP, Zgredzio włącz PvP.
Włączyłem.
Chwila.
Okej. Okay. Trzymałem się, no.
Okej.
Mam pomysł. Jak ich szybko zauważy na mapce, wkopię się trochę w ziemię i się ukryje. I oni będą szli do was, a ja im ukradnę rzeczy ze skrzynek.
Dobra, tylko ja znowu muszę wrócić się do tego. Do domu.
Spytaj ich, czy mają wyłączone minimapy, może tak.
To ty zapytaj. Nie no, ja im kazałem wyłączać, no to może mają. O, chyba wkroczyli na naszą połowę.
Będę uważał na nich.
Okej.
Okej.
A ja sobie zginę.
Ta minimapy mają wyłączone, ale te duże mapy nie.
Lecę.
Dobra, Zgredzio, zaczekaj tam, zaczekaj, ej, nie idź z zamku. Wejdź do zamku jeszcze.
Okej.
Bo musisz dać tych serc. Ale jakim cudem... Ja pierdzielę, tyle serc znaleźć, żeby mieć... No w sumie no... Teraz miał już 300 coś, Zgredzio miał też prawie 200, no to mało.
Patrz co mi jeszcze dropo takie Blue Moon, widzisz?
A to dasz Terajowi, ale daj mi już te serca, proszę, Zgredzio, bo...
A co się zrobiło dla mnie?
Blue Moon to takie coś do bicia śmieszne. Ja pierdzielę, tyle serc. A, full HP!
<laughs> Się zbierało.
Napisz mu, że nie mamy mapek. Ja pierdzielę. Dobra, my zbijamy. Chociaż nie wiem, czy wszystko.
I believe. A! Ja się troszeczkę boję, bo jak nas znają, to co? A!
Ja idę im zburzyć zamek i tyle.
Macie wszyscy crimsonowe eku, co nie?
Ja mam.
Ja też.
Ale oni mogą mieć lepsze, bo widziałem, że byli w jaskiniach w piekle. Oni w ogóle tylko chyba w piekle siedzieli w dżungli, trochę byli tam, Queen Bee zabili, nie wiem. Tak, Zgredzia, uważaj tutaj, bo jak tutaj schodzisz, to przydałoby się, żebyś schodził tylko na sam koniec, żeby ci nie trafiały te i patrz, robisz tak.
No zabili, zabili.
Nie strzelają.
Okej. <laughs>
Idziesz dalej. Widzisz? My tu mamy wszystko ogarnięte pięknie.
No wiem, ja tak już robiłem, tylko teraz zapomniałem o tym.
Jakby nas zabili, to szybko schodzimy na dół. Jedna osoba siedzi w zamku. Ale nie sądzę, żeby nas...
Gdzie ten Teraj?
Ja idę do nich. Ja idę im z dynamitu zburzyć zamek.
Jesteś wojownik
Znaczy oni mogą nas jakoś obejść śmiesznie, więc...
Nie da się.
Coś mi się wydaje, że oni nas będą chcieli jakoś obejść, nie wiem, budować sobie klocki nad dołem też może, ale słuchaj, oni ogólnie pytali się, czy mamy mapy wyłączone.
Jak? Dołem.
Więc nie wiem, jak to będzie wyglądać. Ja bym radził tak się rozglądać dosyć dużo, bo ja i tak mam małe okienko, bo nagrywam w dosyć małym, żeby ładnie to wyglądało na YouTubach. Dobra, jesteśmy dopiero za dungeon, znaczy przed dungeonem tutaj tak trochę.
Mam jakiś hook.
Ja jestem już przy spawnie.
Ej, co to jest? Hook material. Sometimes dropped by skeletons and piranha.
A to masz rękę, chyba, nie? A nie, nie, to masz ten do zrobienia huku.
No.
No to dobrze, będziesz miał huk później.
Ma do haka?
Okej.
Do huka?
Ma.
Fajnie.
A ja mam zombie banner, hura.
A ja mam harp banner i jeszcze jakiś tam.
Okej.
Tylko ja nie mam jak się stąd wydostać.
To po coś tam w las?
O, tutaj już wiem.
Ogólnie jak będziemy już później grać tak no normalu, to ja w ogóle ogadałem to z patronem, że po walce będzie 3 odcinki bez bicia się. Takiej grubszej walce, może być na przykład 5 odcinków walki, nie? I później będzie odcinek bez bicia się i tak dopóki, no 3 odcinki w sumie bez bicia się będą. I później dopiero znowu się będziemy mogli bić.
Ja jestem na ich terytorium. Bunga, bunga.
Znaczy już możesz być na ich terenie na lejcie, tak samo jak oni mogą być na naszym.
No wiem, tylko mówię.
Ta seria może się bardzo szybko skończyć, jeśli oni teraz na przykład sobie wbiją do zamku i nam go zniszczą, ale no ja tam mam dosyć fajne rzeczy jeszcze przy sobie, więc możemy się jakoś bronić.
Ja mam jeszcze w skrzynce skarbonce też dobre rzeczy.
Ty, mam ich domek! Mam ich domek!
Ale oni nie muszą w nim być, znaczy wiesz, jakieś rzeczy.
Wysadzam im go.
Ale może skrzynie?
Ej, to... Ej, mi się zdaje, że oni idą do górą, bo skoro ich jeszcze nie spotkałeś.
No.
Oni są niewidzialni.
Ej, oni mają potki na niewidzialność, fuck.
<laughs>
Dobra, ja zwiewam.
LOL. <laughs>
Czekali na niego.
Ale oni biją z pistoletu po 3 HP.
Czekaj, mamy potki, nie, nie mamy potek. A!
Jak ja chciałbym tam już być, że po coś ty poszedł tak szybko?
Dobra, ja uciekam, oni nie mają hermesów.
To uciekaj, uciekaj. Dobrze, że już wiesz, gdzie jest ich dom i trochę im go powysadzałeś. Fajnie, że wykorzystałeś ich technikę na nas.
A właśnie, ja mam jeszcze dynamity, chcesz trochę?
Ale ej, bez przesady z tym wysadzaniem.
Mam 30 dynamitu. Ja spadam stąd.
Ale bez przesady z tym wysadzaniem, ja was proszę.
<laughs> Ja dynamit.
Ja zamknąłem drzwi przed nosem.
<laughs> Mnie prosisz bez przesady z wysadzaniem. Zgrezia, tak.
Tak, Zgredzio, proszę cię bardzo grzecznie.
Ej, oni już nie mają prawie domku, jakby co.
Znaczy to jest wojna, ale proszę, żebyście zostawiali im jakąś szansę na to, żeby oni mogli cokolwiek się odbudować, jakoś bronić, nie?
Zgrezia prosisz. Nie. Ja nigdy nie daję szans.
Ej, oni nie latają. Poszli.
What?
On ma 200 HP.
Wow. Jeszcze meteoryt wylądował.
A ile oni mają HP?
Bo chyba 200 czy ileś, czy 400 też.
Też mają 400?
Mają swoje cygana. Jeden. Paweł.
O kurde, stanąłem na tym.
A! Też się palę.
<laughs>
Ja się boję trochę.
Zgredzio idź z mieczem.
Ja im już kawał uciekłam w miarę, chyba.
To uciekaj dalej, my chcemy...
Bo już mi strzały nie sięgają jakby co. Ojej, widzę już jednego.
O kurde! Zgredzio już po nas.
Nie, patrz, mam linę.
Szczel jeszcze, szczel. Szczel jeszcze raz ten, bo nic nie widzę. Chodź Zgredzio szybko.
Wrzuciłem im dynamit pod nogi.
A, utonie! Dobra, żyję.
Ła! Tu, tu, tu.
O kurde, tutaj musiał wylądować.
Jeden się chyba zatrzymał, bo dynamitem mu rzuciłem przed nogi.
War. Ej, czekaj.
Gdzie ty idziesz, Zgredzio? Ja tu górą most buduję, a ten idzie dołem. Dobra, wbijamy na ich połowę, szybko.
A oni mnie już nie gonią, żal.
To dobrze, bo się może ciebie boją.
Jesteś zwiadowcą, co nie? No to jak zwiadowcy będą gonić?
Boją się śmierci.
Właśnie.
A jak dobrze, że wy poszliście do tych jaskiń.
A jednak gonią.
Tak dobrze, że te serce... Ale w ogóle to jest niemożliwe, żeby tyle serc znaleźć.
Gonią mnie.
Jak na mój rozum.
Jak to niemożliwe?
No ja pierdzielę ile.
Daję się.
Strzelają!
A oni mają skrzydła jakieś.
Oni mają te buty, wiecie, które.
Gdzie oni są?
Tu jest tylko Paweł.
Paweł!
On ma... Ja nie wiem, ile on ma HP. Nie zdążyłem zobaczyć.
Ale cofnij, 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 my go też chcemy zobaczyć.
400 mają.
Co on ma za broń?
Mini szarka.
Ja wbijam z mieczem.
Ja też. Ej, no ja go nie mogę bić, żal. Gin, ciotu. Przepraszam. A swojej drużyny się nie da bić, nie?
Nie.
I właśnie bij go z książek, dobrze.
Co to jest?
Dobra, zabiliśmy go.
Jest, dobrze.
Yeah.
Jeszcze tutaj, chodź teraz w lewo.
Wygrywamy chyba. Okej.
<laughs>
Lecimy na nich!
On gdzieś tu jest, on tu gdzieś jest, patrzcie.
Atak! No, jest tu. A! Puszczę na niego mój deszcz.
A to jego też na mnie kapie. Nie ogarnąłem, o co chodzi.
A, no, faktycznie. Chwila.
Aha. Dobra.
A gdzie oni są?
Ale
Zwiali sobie.
Może oni poszli na naszą stronę mapy.
uciekli. Nie mogę. Jak to?
No bo ja ich tu nie widzę, oni mogli nas wyprzedzić i pójść do domu.
Jest.
Niewidzialnością?
Tak, mogli przelecieć nad nami, ziomek.
Wątpię.
Wow. To będzie źle.
Wątpię. Wątpię, żeby poszli.
To wiecie co? Ja coś zrobię. <laughs>
No i właśnie, chodź im sabotujemy jeszcze domek.
Dawaj. QrChuck leci do zamku, a my dawaj TNT lecimy.
Ale oni jeszcze bo na brzegu mają domek. Oni chyba nam chcieli.
Ale nie niszczcie im tego domku, tylko ogarnijcie, czy nie mają jakichś rzeczy przydatnych.
Okej.
No wiesz, jak im zniszczą rzeczy, no to...
Oni tu idą, tu, idą do domu do nas.
Ej, a dynamitem ani...
Tak.
Tak?
Mhm, na 100%.
To dawaj teraz, zniszczymy im dom.
Dobra.
Ja mam magiczny pomysł.
A.
Ty to wydefujesz, pułapki są, wiesz.
<laughs> Ale patrz, co ja robię!
Lawę im zdaj czy coś.
Ja się tepam do domu, stary. Póki go jeszcze mam.
Oni cię weszli do domku?
Nie, jeszcze nie, ja tepam się dopiero teraz do domu moim śmierciem. Byciem martwym się tepnę.
A, okej, dobrze, dajesz. Pułapki wystaw, lawy i wszystko.
Lecimy. QrChuck, defuj, tam defuj.
Ja się boję, że nie wydefuję.
Czekaj teraz. Ja mam TNT, nie ty.
Dobra, ja biegnę im zniszczyć co się da.
Okej. A musimy pokonać tego Paweła.
I zdobywać itemy jakie się da.
Paweła zabiłem.
Tak?
No. Na
Co?
Zabiłeś go już?
czacie pisało, że go zabiłem.
Nic nie piszę.
Nie piszę.
Pisało Paweł didn't coś tam, a to przez to, że ja go zepchnąłem.
Wow, no. No.
Paweł czuje, że defuje, tak jak ty. Tylko oni nie mają pułapek przy swoim domku.
Jak ty szybko biegasz, lol.
O fuck.
Ale oni mieli nawet dobry pomysł z tym, bo cię zaskoczyli, nie?
Wow, jeszcze Goblin Army.
<laughs> To będzie rozwałka.
Czym? Służkami niewidzialności, nie?
<laughs>
No, to było świetne.
A ja im uciekłem, bo im zamykałem drzwi przed nosami.
Mają duży dom?
Paweł mnie goni w tym, wiecie, w tym środkowym domku, a ja mu drzwi.
Ej, są tu, są tu!
Dobra, defuj.
Są tu? A! Defuj.
Lawy im wylej, wiesz,
QrChuck, lawę
Ja
gdzie rzeczy.
weź rozwal lawę i wylej na nich.
uciekam, ja uciekam! Aaaa! Ale oni mnie gonią na razie.
Weź strzel ich z czegoś, a nie.
A weszli ci do domku już? I wyszli nam do domku.
Jeszcze nie. Wylałem na razie lawę.
Okej, dobra, najwyżej ginie, ale nie daj im zobaczyć, gdzie jest nasz domek.
Pilinamy się. Ale u nas jedyny plus jest taki jeszcze.
Ale oni są przy tym!
Przy linach. U nas jest taki plus, że tam bez skrzydeł się nie dostaniesz, tylko na tych linach.
Mhm. Ale są te liny, one są tutaj. Dobra, wbija tu do mnie.
To zalej lawą, szybko lawę czy coś.
Ale on tu wbił mimo lawy.
Jest u nas na zamku ktoś?
On Ej, nie mogę wyjść do góry przez niego. Zginąłem.
Jak to?
Ej, szybko pomóżcie mi. Oni tutaj są.
Nie.
Nie! Wbija nam do góry, wbija do góry. Czekam na niego.
Ja im defuję domek, nie wiem po co, ale chcę im rzecz.
Zepchnąłem go! A nie, jest tu.
Zepchnąłeś?
Jeszcze go nie zepchnąłem. On tu
Spychaj, spychaj, a my
Tu nic nie mają,
jest, on tu jest.
lecimy stąd na...
Szlak by to...
okej.
No nie mogę strzelać do niego. Ja mu zadaję po jeden. Jakby miał mega szarka, to co innego.
O, mam harpuna!
Co masz?
Ej, jakim cudem on się tam teleportował? No co to jest w ogóle? On tu nam coś niszczy.
Okej, tutaj nic nie ma. Tu też nic, tylko szaku jaki, a słaby.
Ej, on ma nieskończoność HP.
Jaki cheater?
I agleta mają, okej.
O! Ich domek! Niszczymy! O, co? Uciekaj teraz!
Wiem.
Mam nagrane, jak on tego szczela na raz i bije mnie mieczem, jeszcze mnie podbije i ma full HP.
Jak co? Nie no, takie coś, nie wiem, no co zrobisz.
No śmieszne dla mnie.
No jego oni wszystko ścitowali sobie, nie wiem, no. Naboje, wszystko, pistolety.
Świetne, no po prostu tak trochę mi przykro.
To ja już nawet nie cheatuję.
Jak ciebie tam nie ma, człowiek?
Ej, zniszczyli nam coś w zamku?
No, oni tam wbili.
O, tu jest patron! Tfu, nie, jakiś ten inny. Paweł, a. On bije tym Space Eagle'em, on pada, on pada.
Czekaj teraz. Czekaj teraz.
Kincio tu. Przepraszam, jakoś nie. No jaki cheater, on miał 0 HP, on lata na 0 HP. Ma 0 HP i lata, skumasz?
No ja go biję cały czas, człowieku, a on ma full, nic z tego, że ja go biję, nie?
Albo ten, on mnie bije przez ścianę.
To wy tam jesteście, ej, wiecie, że ja nie jestem w domu.
Patron cheaterzy.
Jak to nie?
No przecież mnie zabili, no nie widziałeś?
Zniszczyli nam łóżko?
Zniszczyli łóżko, ja się spanuję tutaj.
Gdzie on jest?
Paweł też cheatuje, żal.
Sangoku mówi, że jest odporny na lawę. Znaczy nie on, tylko Paweł.
No patrz. Kino.
Weź, Paweł cheaterem jest.
No smutne trochę. Chciałoby się tu dobrze pograć, a nagle cześć. Nie zabijesz mnie, bo mam 0 HP.
No to nie, oni latają na 0 HP ciągle.
Mhm.
To ciekawe, czemu jak ja patrona biłem, to w ogóle nie ginął, mimo że władowałem o wiele więcej damage'a niż on mi.
Dobra. No to nie weź, oni cheatują.
Cheaterzy jedni.
Czekaj, jeszcze mają jeszcze gdzieś. On to nie było ich baza, wątpię.
Czekajcie, zrobię coś. Tu chciałem, żeby gobliny zniknęły, włączam. Co ten Sangoku pisze?
No, że czemu niby ten ma 0 HP i żyje?
Co ty zrobiłeś?
No i Sangoku nawet przyznał.
Co ty zrobiłeś?
Zrobiłem noc, żeby gobliny zniknęły, ale nie wiem, czy to coś da. Ło, ścina mi.
Kto tu strzela, Teraj? Patro tu jest, Teraj, pomóż mi!
No co mu pomożesz?
Ja jestem daleko.
Czeku, jak on ma nieskończoność HP, to ci nie pomoże mi. 7 HP. Tylko że on miał full HP bez przerwy, a ja go biłem cały czas i jemu się to nie zmieniło.
Ktoś mnie bije ciągle po 2-3 HP. Ale oni mnie biją po 2-3 HP, a są niewidzialni.
Ciekawe...
Rozwal im te łóżka.
Tak miałem.
O Jezu, jak się ciężko otwiera skrzynię u nich.
Że ja tego Pawła uderzyłem z 30-20 razy. I 0 HP nagle full, 0, znowu full.
Nawet Sangoku mówi, że on ma 0 HP, no to ja nie wiem.
No. Sangoku jedynie nie cheatuje chyba. Czy cheatuje?
No ale ja mam straszne lagi, nie czanki mi się nie ładują i spadam w przestrzeń, nie wiem.
Ja mam ściny te grafiki, a tak to lagów nie mam.
O Jezu.
W ogóle wbijają do mnie knockback taki, że mnie podrzucało ścianę. W ogóle jest wszystko nagrane. Odbijało mnie od ściany.
No to zcheatowane mają.
Patron full HP, ja go biję cały czas. On szczela z miecza.
A miało być tak fajnie.
No niestety.
Hejcimy ich.
A ja ciągle spadam, zobacz.
Ludzie, hejćcie.
Nikogo nie hejcić.
<laughs> Czy co?
Nikogo nie hejcić mi tu.
Czemu?
Wszyscy byli grzeczni tak trochę. Czemu to jest tak bardzo dużo mapy wysadzone?
Nie wiem. Ja idę i cały czas za sobą puszczam dynamit.
Aha.
No, mi wyskoczył Overslane. Nagle, nie, spadłem gdzieś w przestrzeń.
To znaczy, że nie żyjesz.
I ktoś mnie ciągle bije, na spawnie też.
O Jezu, jakie lagi. Jakie lagi straszne.
Oni mi odejmują HP ciągle. Nie wiem jak.
Ech, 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 ech. Zgredź, gdzie ty idziesz? Oni z nimi biegasz?
Co? Ja cały czas biegnę w lewo, przed siebie, cały czas.
A po co?
No znaleźć ich bazę.
My im zniszczyliśmy ich bazę, chyba, ale to raczej była podróbka bazy.
Też mi się tak wydaje.
Oni mi odejmują HP. Ja idę i nagle 4 HP nie mam. Kolejnego, kolejnego.
Zginąłem.
Ja idę do ich kopalni.
No i nie mogę nawet spaść stąd.
O.
Ja chcę się zabić. Dobra, w takim razie dzięki wam za oglądanie. Nie wiem, jak to rozwiążemy. Nie wiem, czy to były do końca też cheaty, czy po prostu takie duże lagi. Nie chcę od razu osądzać, ale no dla mnie to wyglądało na wiadomo co. Także dzięki za oglądanie.
No, to mi też.
Byli ze mną, sami wiecie kto, panowie dobrzy i źli też byli.
Jestem z Greciem.
Cześć Terej. Strasznie coś laguje.
Hej.
Dobra, papa.